Panowie, jeśli macie ponad sześćdziesiąt lat, a wasze erekcje stały się słabe, zawodne, a nawet całkowicie zniknęły, to może być najważniejsza wiadomość, jaką usłyszycie w tym roku. Prawda jest taka, że wasza sprawność nie zanika po prostu z wiekiem. Jest po cichu tłumiona przez coś, co możecie naprawić. Nie tabletkami, nie operacją, ale prostym napojem. Jedną naturalną formułą, którą możecie przygotować w mniej niż minutę, a która sprawia, że krew pędzi dokładnie tam, gdzie jest potrzebna i pomaga przywrócić twarde jak skała erekcje, jakich nie czuliście od lat. Jeśli mnie nie znacie, nazywam się doktor Hanna Zofiaks. Spędziłam ponad trzy dekady jako specjalistka w dziedzinie zdrowia mężczyzn, pomagając tysiącom z nich odzyskać siłę, pewność siebie i intymność bez ryzykownych leków. Jestem tu, by wam powiedzieć, wasze ciało wciąż działa. Musicie mu tylko zapewnić odpowiednie wsparcie. Oto, w czym większość mężczyzn się myli. Myślą, że problemem jest niski poziom testosteronu. Ale prawdziwy problem to słabe krążenie. A jeśli krew nie dociera do prącia szybko i w pełni, nie ma znaczenia, ile macie testosteronu. Na szczęście istnieje naturalny sposób, aby odblokować wrodzoną zdolność waszego organizmu do pobudzania krążenia, a zaczyna się on od czterech codziennych składników, które kryją się właśnie teraz w waszej kuchni. Zostańcie ze mną, ponieważ za chwilę przeprowadzę was przez proces przygotowania tego jednominutowego napoju, który pomaga mężczyznom po sześćdziesiąt roku życia doświadczać mocniejszych erekcji, lepszej sprawności i poziomu pewności siebie, o którym myśleli, że dawno przeminął. Zanim zaczniemy, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, kliknijcie przycisk subskrypcji i włączcie powiadomienia, aby nigdy nie przegapić potężnej porady, która pomoże Wam znów poczuć się silnymi, pewnymi siebie i mieć kontrolę. A jeśli ta wiadomość do Was przemawia, wpiszcie jedynkę w komentarzach. Jeśli nie, wpiszcie zero i dajcie mi znać, jak mogę uczynić te treści jeszcze bardziej pomocnymi dla Was. W porządku, przejdźmy do pierwszego składnika, tego, który stanowi fundament całej tej formuły. To nie jest tabletka, nie jest egzotyczny i prawdopodobnie mijaliście go w sklepie spożywczym, nie zdając sobie sprawy z mocy, jaką w sobie kryje. Mówię o burakach, największym naturalnym wzmacniaczu krążenia.
Wszystko zaczyna się od jednego niepozornego warzywa korzeniowego, które odblokowuje przepływ krwi jak nic innego. Kilka lat temu jeden z moich pacjentów, Roman, sześćdziesiąt sześć, letni emerytowany strażak, przyszedł do mnie sfrustrowany i pokonany. Powiedział: pani doktor, wciąż kocham moją żonę, wciąż jej pragnę, ale moje ciało po prostu nie reaguje tak jak kiedyś. Słyszałam tę historię zbyt wiele razy, by ją zliczyć i wiedziałam dokładnie, od czego zacząć. Nie od tabletek, nie od hormonów, ale od buraków. Wiem, co możecie sobie teraz myśleć. Buraki. Naprawdę? Ale posłuchajcie. Buraki to coś więcej niż tylko dodatek do sałatki. To jedno z najpotężniejszych narzędzi natury dla starszych mężczyzn, którzy chcą odzyskać siłę tam, gdzie ma to największe znaczenie. Bogate w naturalne azotany, buraki pomagają organizmowi wytwarzać tlenek azotu, cząsteczkę, która rozluźnia i rozszerza naczynia krwionośne, pozwalając krwi swobodnie przepływać przez cały system. Kiedy przepływ krwi się poprawia, wszystko się zmienia, erekcje stają się mocniejsze i bardziej niezawodne, poziom energii wzrasta, a nawet poprawia się jasność umysłu, ponieważ całe ciało jest dotlenione tak, jak powinno. Roman wypróbował napój na bazie buraków, który zaraz wam pokażę, i w ciągu kilku dni powiedział mi, że poczuł różnicę. Miałem więcej energii, czułem się bardziej żywy i tak tam na dole też wszystko działało lepiej, powiedział. Buraki wspierają również serce, obniżają ciśnienie krwi, zwalczają stany zapalne i pomagają w detoksykacji wątroby. Więc nie chodzi tu tylko o seks, chodzi o witalność. Chodzi o odzyskanie tego, co czas i stres powoli niszczyły. Ale oto sekret, który większość mężczyzn pomija. Jedzenie buraków to za mało. Musicie połączyć je z jednym prostym składnikiem, który doładuje ich działanie i pomoże organizmowi jeszcze szybciej wchłaniać i aktywować tlenek azotu. Ten kolejny dodatek zmienia napój ze skutecznego w niepowstrzymany. Pokażę Wam, co to jest. Aby uwolnić pełną moc buraków, potrzebujecie jednego prostego składnika, który sprawia, że wszystko działa szybciej, mocniej i głębiej.
Tym składnikiem jest cytryna, ale nie ta słodzona, którą można znaleźć w butelce na półce sklepowej. Mówię o prawdziwej, świeżej cytrynie. I będę z wami szczera, kiedy po raz pierwszy poleciłam to niektórym moim starszym pacjentom, patrzyli na mnie, jakbym postradała zmysły. Cytryna, co to ma wspólnego z tym, co dzieje się tam na dole? Ale kiedy spróbowali, zrozumieli, poczuli zmianę, Roman również, widzicie, cytryna to nie tylko wzmacniacz smaku, to biologiczny wzmacniacz. Zawiera wysoki poziom witaminy C, która odgrywa kluczową rolę w pomaganiu organizmowi wchłaniać i aktywować azotany z buraków. Bez niej zostawiacie część efektów na stole. Z nią rozpalacie ogień. Działanie tlenku azotu staje się silniejsze. Naczynia krwionośne rozszerzają się pełniej, krążenie płynie szybciej, a dla mężczyzny po sześćdziesiątym roku życia może to być różnica między niepewną reakcją a mocną, pewną erekcją, która trwa. Ale to więcej niż tylko przepływ krwi. Cytryna pomaga również zmniejszyć stany zapalne, wspiera detoksykację wątroby, poprawia nawodnienie, a nawet poprawia nastrój, obniżając poziom kortyzolu, hormonu, który jeśli pozostawiony bez kontroli, może zabić pożądanie i sprawność. To mały owoc o ogromnym wpływie. Roman powiedział mi po kilku dniach picia napoju, to nie była tylko sypialnia. Czułem się bystrzejszy, szczęśliwszy. Moja żona nawet powiedziała, że moja skóra wygląda lepiej. Na tym polega piękno naturalnych metod. Korzyści wykraczają daleko poza jeden cel, który mieliście na myśli. I choć buraki i cytryna razem są potężne, jest jeden składnik, który przenosi to na zupełnie nowy poziom. To naturalny korzeń używany od wieków do wspierania męskiej witalności, ale współczesna nauka wreszcie udowodniła, jak niesamowity jest naprawdę. Nie tylko wspiera przepływ krwi, ale także pobudza testosteron i uspokaja największego wroga sprawności, stres. Porozmawiajmy o tym teraz. A ten naturalny korzeń, o którym wspomniałam, to imbir, jeden z najpotężniejszych, a jednocześnie niedocenianych sojuszników każdego mężczyzny po sześćdziesiątym roku życia, który chce odzyskać siłę i pewność siebie. Wciąż pamiętam, kiedy po raz pierwszy Wprowadziłam imbir do diety jednego z moich wieloletnich pacjentów, e, Henryka. Miał siedemdziesiąt dwa lata, bystry umysł, był pełen życia, ale powiedział: pani doktor, mój popęd zniknął. Moja sprawność jest nieprzewidywalna i szczerze mówiąc to żenujące. Pracowaliśmy już nad krążeniem za pomocą buraków i cytryny, ale kiedy dodaliśmy do mieszanki imbir, wtedy wszystko się zmieniło. Imbir to znacznie więcej niż przyprawa kuchenna, to naturalna potęga dla mężczyzn. Współczesne badania pokazują, że może podnieść poziom testosteronu nawet o siedemnaście procent, a u starszych mężczyzn jest to często dokładnie ten zastrzyk, na który ich organizm czekał. Ale nie chodzi tylko o testosteron. Imbir zwiększa również poziom hormonu luteinizującego, który pomaga organizmowi wydajniej produkować własny testosteron w sposób naturalny i stabilny. To, co czyni imbir szczególnie potężnym dla starszych mężczyzn, to jego zdolność do obniżania poziomu kortyzolu. Stres jest cichym zabójcą sprawności. Dusi naczynia krwionośne, zabija pożądanie i okrada z pewności siebie, od której zależy intymność. Imbir pomaga to odwrócić, uspokaja układ nerwowy, obniża stany zapalne i pomaga organizmowi pozostać w zrelaksowanym, gotowym stanie. Wtedy pojawia się prawdziwa, trwała sprawność, nie z siły, ale z naturalnego przepływu. Henryk wrócił po kilku tygodniach i powiedział: pani doktor, nie wiem, jak to wyjaśnić. Po prostu znowu czuję się sobą. To właśnie robi imbir. Nie maskuje problemu, ale leczy go u źródła. Dosłownie teraz z burakami dla przepływu krwi, cytryną dla wchłaniania oraz imbirem, aby obudzić hormony i wyciszyć stres, wasz fundament jest solidny. Ale jest jeszcze jeden element, o którym większość mężczyzn nigdy nie myśli, a który może być właśnie powodem, dla którego wasze rezultaty były niespójne. To nie jest jedzenie ani witamina. To coś, od czego wasze ciało zależy każdego dnia, a kiedy tego brakuje, sprawność cicho cierpi. Pokażę wam dlaczego. Ale nawet przy tym wszystkim e, silniejszym przepływie krwi, lepszym wchłanianiu i zdrowszym wsparciu hormonalnym, nic z tego nie działa tak, jak powinno, jeśli w waszym organizmie brakuje jednej rzeczy – głębokiego nawodnienia komórkowego.
Większość mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, jak niebezpieczne może być nawet łagodne odwodnienie. Miałem pacjenta, Leonarda, sześćdziesięciodziewięcioletniego mężczyznę, aktywnego, bystrego, robiącego wszystko, co należy, lepiej się odżywiał, codziennie spacerował, próbował nawet suplementów, ale wciąż mówił: pani doktor, po prostu nie czuję pełni sił, staram się, ale reakcji nie ma. Pierwsze, o co go zapytałam, to: ile wody pan pije? Zaśmiał się i przyznał: za mało. Nawodnienie nie brzmi ekscytująco, ale jest absolutnie kluczowe. Kiedy jesteście nawet nieznacznie odwodnieni, wasza krew gęstnieje, naczynia się zwężają, krążenie zwalnia, a dla mężczyzny próbującego być sprawnym to cichy sabotażysta. Wasze mięśnie nie reagują tak szybko, energia słabnie, a erekcje stają się nieregularne, jeśli w ogóle się pojawiają. Dlatego polecam zastąpienie zwykłej wody czymś yy, mocniejszym, wodą kokosową. To doskonały, naturalny napój nawadniający, pełen elektrolitów, takich jak potas i magnez, których organizm potrzebuje do utrzymania równowagi. Woda kokosowa nie tylko uzupełnia płyny, ale także rozluźnia naczynia krwionośne, wspiera prawidłowe przewodnictwo nerwowe i utrzymuje mocne bicie serca. Wszystko to przekłada się na lepszą reakcję fizyczną, gdy nadejdzie odpowiednia chwila. Leonard dokonał jednej prostej zmiany, dodając szklankę wody kokosowej do swojego codziennego napoju i w ciągu kilku dni jego energia wzrosła, skóra wyglądała lepiej, tak wszystko znów działało bardziej naturalnie, bardziej konsekwentnie. Prawda jest taka, że bez odpowiedniego nawodnienia nawet najlepsze składniki odżywcze nie mogą dotrzeć tam, gdzie są potrzebne. Pomyślcie o wodzie kokosowej jako przewodzie paliwowym, który utrzymuje wszystko w ruchu, płynące, dostarczając wsparcia, którego wasze ciało potrzebuje, aby działać na najwyższym poziomie. Teraz, gdy omówiliśmy wszystkie cztery potężne składniki, buraki, cytrynę, imbir i wodę kokosową, czas połączyć je w całość. Pokażę Wam dokładnie, jak je połączyć w jeden prosty, silny napój, który możecie przygotować w mniej niż minutę. Ta następna część jest miejscem, w którym wszystko staje się rzeczywistością. Teraz, gdy znacie moc każdego składnika, Pokażę Wam, jak połączyć je w jeden prosty, zmieniający życie napój, który można przygotować w mniej niż minutę. Kiedy po raz pierwszy dałam ten przepis jednemu z moich pacjentów, Adamowi, siedemdziesięcioczteroletniemu mężczyźnie, który dochodził do siebie po kilku ciężkich latach, nie wierzył, że coś tak prostego może zdziałać tak wiele. Ale był gotów spróbować. Powiedział: pani doktor, jeśli e, to naprawdę takie proste, nie mam nic do stracenia. I zaledwie tydzień później powiedział mi z szerokim uśmiechem na twarzy: żałuję, że nie wiedziałem o tym dziesięć lat temu. Oto dokładny sposób przygotowania. Weźcie dwa średniej wielkości buraki, obierzcie je i posiekajcie. Dodajcie sok z połowy świeżej cytryny. Plasterek świeżego korzenia imbiru o grubości około dwa do trzech centymetrów. Nie używajcie proszku, użyjcie prawdziwego korzenia. Następnie wlejcie jedną szklankę wody kokosowej, wrzućcie wszystko do blendera i miksujcie na gładką masę. Jeśli wolicie rzadszą konsystencję, możecie go przecedzić, ale niektórzy mężczyźni wolą gęsty. To zależy od Was. Najważniejsza jest świeżość i im bliżej natury, tym lepiej zareaguje Wasze ciało. Ten napój jest przeznaczony do spożycia około trzydzieści do sześćdziesięciu minut przed intymnością lub aktywnością fizyczną. Ale to, co zaskakuje większość mężczyzn, to jak się czują nawet wiele godzin później, bardziej czujni, bardziej ugruntowani i bardziej połączeni ze swoją energią i obecnością. Nie zmuszacie swojego ciała, wspieracie je, a ono szybko reaguje, gdy otrzyma odpowiednie narzędzia. Adam powiedział, że po wypiciu poczuł ciepły przypływ, nie nerwowy, nie sztuczny, po prostu znów poczuł się żywy. Na tym polega piękno tej formuły. Nie tylko pomaga wam lepiej działać, ale pomaga wam znów poczuć się sobą. Możecie się zastanawiać, co dzieje się po wypiciu napoju, czego dokładnie możecie się spodziewać i jak szybko. Porozmawiajmy o tym, ponieważ e, odpowiedź może was zaskoczyć. Więc co tak naprawdę dzieje się po wypiciu napoju? To jest e, część, której większość mężczyzn się nie spodziewa, ale kiedy już to poczują, nigdy nie wracają e, do starych nawyków. Kiedy Adam po raz pierwszy spróbował napoju, zadzwonił do mnie następnego ranka. Powiedział: nie wiem, co jest w tym napoju, ale nie czułem się tak rzeźko, tak stabilnie, tak silnie od lat. I nie był sam. Mężczyźni mówią mi cały czas, że efekty są zauważalne i często zaskakująco szybkie.
Zazwyczaj w ciągu trzydziestu do sześćdziesięciu minut zaczynacie odczuwać subtelną zmianę, poczucie ciepła w klatce piersiowej, ramionach lub dolnej części ciała. Cichy wzrost energii, nie ten nerwowy, sztuczny rodzaj, ale coś bardziej ugruntowanego, bardziej realnego. Jakby wasze ciało w końcu e, znów było w pełni sprawne. W miarę poprawy przepływu krwi wszystko zaczyna działać lepiej. Erekcje stają się mocniejsze, łatwiejsze do utrzymania. Czas reakcji skraca się. Jesteście bardziej wrażliwi na dotyk, macie większą kontrolę nad czasem, jesteście bardziej połączeni, nie tylko fizycznie, ale i emocjonalnie. To właśnie odróżnia to od tabletki. Nie gonicie za reakcją, odzyskujecie stan bycia. Nawet poza sypialnią mężczyźni zgłaszają poprawę jasności umysłu, lepszą wytrzymałość w ciągu dnia, mniej spadków energii po południu i odnowione poczucie optymizmu. Jeden z pacjentów opisał to najlepiej, mówiąc, to tak jakby moje ciało w końcu przypomniało sobie, jak znów stanąć na wysokości zadania. To nie są tylko zmiany fizyczne, to zmiany emocjonalne. Ponieważ kiedy wasze ciało działa, wraca pewność siebie. Chodzicie inaczej, nosicie się z pewnością, a ta energia jest zaraźliwa. Wasza partnerka to czuje, wy to czujecie, a życie znów wydaje się ekscytujące. Wszystko to prowadzi nas do ostatniego y, pytania. Y, Dlaczego jest to tak ważne dla mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia? Co sprawia, że ten napój jest nie tylko pomocny, ale absolutnie niezbędny w tym rozdziale waszego życia. Zakończmy mocnym akcentem, ponieważ ta ostatnia część spina wszystko w całość. Nie chodzi tu tylko o zwiększenie sprawności. Chodzi o przywrócenie czegoś głębszego, co każdy mężczyzna po sześćdziesiątym roku życia zasługuje, by znów poczuć. Na tym etapie życia większość mężczyzn nie y, szuka już szybkich rozwiązań. Przeszliście wystarczająco dużo, by znać różnicę między tymczasowym szumem a czymś, co naprawdę działa. To właśnie czyni ten napój tak potężnym. Nie daje wam tylko lepszej nocy. Daje wam lepsze poczucie samego siebie. Pamiętam rozmowę z Waldemarem, siedemdziesięcioletnim emerytowanym oficerem wojska, silnym, dumnym, ale po cichu niosącym ciężar utraconej pewności siebie. Powiedział mi: pani doktor, chcę po prostu znowu poczuć się jak mężczyzna, tak jak kiedyś.
Nawet nie dla kogoś innego, tylko dla siebie. I zrozumiałam dokładnie, co miał na myśli. Ponieważ kiedy spędziło się całe życie przewodząc, budując, chroniąc, trudno jest, gdy nagle ciało nie współpracuje tak jak kiedyś. Dlatego ten napój ma znaczenie, odnosi się do podstawowych systemów, które starzenie powoli osłabia, e, krążenia, hormonów, nawodnienia, stanów zapalnych. Daje waszemu ciału wsparcie, którego potrzebuje, aby reagować siłą i klarownością. Nie wymuszacie wyniku, odblokowujecie coś, co wciąż jest w was, tylko czeka na odpowiedni sygnał. I tak chodzi o y, intymność, o ponowne dzielenie się prawdziwą bliskością. Ale chodzi też o to, by chodzić y, z podniesioną głową, y, lepiej spać, czuć się bardziej żywym we własnej skórze. Chodzi o udowodnienie samemu sobie, że wiek może coś zmieniać, ale nie musi kraść waszej siły. Waldemar wrócił po dwóch tygodniach. Uścisnął mi dłoń z uśmiechem i powiedział: oddała mi pani coś, co myślałem, że straciłem na zawsze. I nie mówił tylko o erekcjach, mówił o sobie. Więc teraz, gdy rozumiecie, dlaczego to działa i dlaczego to ma znaczenie, podsumujmy wszystko, ponieważ ostatnia wiadomość, z którą chcę was zostawić, może zmienić sposób, w jaki postrzegacie swoje zdrowie, swoją pewność siebie i swoją przyszłość, zaczynając od dziś. I tak, panowie, w ten sposób jeden prosty napój może cicho i potężnie zmienić sposób, w jaki czujecie się, działacie i żyjecie na tym etapie życia. Omówiliśmy razem wiele. Od mocy buraków pobudzających krążenie po aktywujące azotany działanie cytryny. Dodaliśmy imbir, aby wspierać testosteron i uspokoić stres. Wprowadziliśmy wodę kokosową, aby nawodnić wasze ciało na poziomie komórkowym. A potem zmieszaliśmy to wszystko w napój, którego przygotowanie zajmuje mniej niż minutę, ale który może pomóc wam poczuć się silniejszymi, twardszymi i bardziej w kontroli niż czuliście się od lat. I może najważniejsze ze wszystkiego, rozmawialiśmy o tym, co to naprawdę oznacza nie tylko fizycznie, ale i emocjonalnie, bo prawda jest taka, że nigdy nie chodzi tylko o sprawność. Chodzi o to, by znów poczuć się sobą. Chodzi o wchodzenie do pokoju z cichą pewnością siebie. Chodzi o świadomość, że nawet w wieku sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat czy później jeszcze nie skończyliście, ani trochę.
Widziałam, jak to działa u prawdziwych mężczyzn, takich jak wy. Mężczyzn, którzy myśleli, że ich najlepsze lata minęły. Mężczyzn, którzy myśleli, że intymność jest już za nimi. Mężczyzn, którzy byli gotowi się poddać, a potem jedna mała zmiana przypomniała ich ciałom, do czego wciąż są zdolni. Więc jeśli to do was przemawia, mam nadzieję, że dacie temu szansę. Nie dlatego, że to cud, ale dlatego, że to wiadomość dla waszego ciała, dla waszej pewności siebie, dla waszej przyszłości. Wiadomość, która mówi: wciąż tu jestem, wciąż mam siłę i jeszcze nie skończyłem, bo nie jesteście, nawet blisko, a najlepsza część to dopiero początek. Jeśli ta wiadomość do was przemówiła i znaleźliście wartość w tym, co dziś udostępniłam, chcę was poprosić o jedną małą przysługę. Śmiało kliknijcie przycisk lubię to. Pomaga to większej liczbie mężczyzn, takich jak wy, znaleźć te informacje, zwłaszcza tym, którzy mogą po cichu zmagać się z problemem i nie wiedzą, gdzie szukać pomocy. Wasze proste kliknięcie może być powodem, dla którego ktoś inny w końcu otrzyma pomoc, na którą czekał. Jeśli chcecie usłyszeć więcej naturalnych, popartych nauką strategii, jak ta, aby poprawić swoje zdrowie, sprawność i pewność siebie, upewnijcie się, że subskrybujecie i włączacie dzwoneczek, aby nigdy nie przegapić kolejnej potężnej porady, zaprojektowanej specjalnie dla mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia. I chcę usłyszeć od Was. Wpiszcie jedynkę w komentarzach, jeśli planujecie wypróbować ten napój lub jeśli już Wam pomógł. Piszcie zero, jeśli nie jesteście pewni lub macie pytania, a ja postaram się odpowiedzieć i Was wesprzeć. Na koniec, jeśli wierzycie w tę wiadomość i chcielibyście wesprzeć ten kanał w dalszym dostarczaniu uczciwych, pomocnych treści dla starszych mężczyzn, możecie zostawić małą darowiznę, korzystając z linku poniżej. Każdy grosz pomaga i znaczy więcej niż myślicie. Dziękuję, że tu jesteście. Bądźcie silni, bądźcie ciekawi, a przede wszystkim bądźcie dumni z mężczyzny, którym wciąż jesteście.